To samo miejsce, ale nowa, urocza tym razem asystentka.
Dzień dobry, trener Przemek z tej strony z klubu Same Judo.
E, I dzisiaj poćwiczymy sobie górę naszego ciała. Poćwiczymy sobie wyjątkowo z ciężarem. E, czy to będzie u Was jakaś butelka wody, u silniejszych osób zgrzewka wody, czy jakiekolwiek inne urządzenie. My akurat mamy hantle, nie każdy te hantle ma. E, jednak będziemy dzisiaj wykonywać ćwiczenie e, góry ciała z obciążeniem. Oglądajcie. Pierwsze, co poćwiczymy, to nasze barki. Ćwiczenie trochę podobne do tych, które robiliśmy na taśmach z trenerem Dominikiem. Jednak tutaj użyjemy obciążenia, będzie ono trochę może bardziej skomplikowane, ale na pewno cięższe i bardziej efektywne. Siadamy na czymś krześle, nie wiem, łóżku, czymś po prostu siadamy, gdzie możemy stabilnie usiąść. Zjeżdżamy pośladkami na skraj tego, ale jeszcze na tyle, żebyśmy nie spadali, żebyśmy byli w miarę stabilni. Dodatkową stabilizacją są nasze nogi, muszą pójść trochę w przód, żeby stopy nie były pod kolanami, bo będą nam przeszkadzać. I jeśli ta pozycja już jest wystarczająco stabilna, możemy przechodzić do dalszych etapów. Bierzemy hantle, które mamy pod rękami, pod, pod nogami. Ustawiamy łopatki, ściągnięcie łopatek. Mocno spięty brzuch, pośladki, to nam zapewnia trzymanie pozycji na tym krześle. Ehm, tutaj szczególnie istotną rzeczą będzie to, że nasze łopatki w pewnym momencie będą chciały, te barki będą chciały lecieć do uszu, będziemy wychodzić z, tych, z tego trzymania łopatek, kontrujemy to mocno. E, drugą rzeczą jest to, że nasze łokcie muszą być tak ustawione, żeby patrzeć jak najbardziej w przód. To jest ta rotacja zewnętrzna, o której wspominałem. I w tym momencie możemy przejść do wykonywania ćwiczenia. Idziemy hantlami do góry, dokładnie do tej pozycji. Powtórz jeszcze raz i zatrzymaj się proszę na górze. I tutaj zatrzymujemy się w tej pozycji, w której dochodzimy do wysokości barków. Już możesz lecieć dalej. E, dlatego, że powyżej, e, kiedy pójdziemy wyżej niż jest bark, e, wyjdziemy już z pracy samego barku. Również nasz tułów jest delikatnie pochylony. Nie wychodzimy e, z miejsca, w którym przed chwilą ćwiczyliśmy, dlatego że nadal ćwiczymy barki, jednak teraz skupimy się na wyciskaniu ciężaru nad głowę. E, I siadamy stabilnie na krześle, bierzemy nasze hantle w ręce. Teraz już siadamy całkowicie głęboko w krześle, tak żeby nasze plecy dotykały oparcia w krześle, krzesła i żebyśmy siedzieli przede wszystkim stabilnie. Co jest teraz istotne? Tak samo jak w poprzednim ćwiczeniu. Brzuch, pośladki, łopatki, odcinek lędźwiowy, całe plecy przywierają do oparcia krzesła, jednak odcinek lędźwiowy musi być na tyle odległy, żeby weszła przynajmniej nam tutaj dłoń. Czyli taki delikatny mostek robimy. Wypychamy trochę nasze, naszą przeponę. W tej pozycji zarzucamy sobie hantle na barki I teraz na szybko ja to pokażę, wytrzymaj trochę w tej pozycji. Jeśli to jest wychylenie zero stopni, a to jest wychylenie dziewięćdziesiąt stopni, to staramy się nasze ramiona trzymać w pozycji około czterystu pięciu stopni, w ten sposób przez cały zakres ruchu. E, I w tej pozycji, jeśli jesteśmy, staramy się trzymać ramiona jak najbliżej klatki piersiowej, trzymać je przy sobie, nie pozwalać na to, żeby łokcie nam się rozjechały na boki. E, hantle mogą leżeć na naszych ramionach, czyli nie wiszą w powietrzu, nie, nie leżą na naszej klatce, tylko trzymamy je spo-, swobodnie na barkach. I z tej pozycji możemy zacząć wyciskać je nad głowę. Dokładnie w ten sposób. Możesz to robić cały czas. Staramy się, aby hantle chodziły pionowo, tylko i wyłącznie, żeby nie rozjeżdżały się na boki. Staramy się również, aby hantle znajdowały się zawsze nad naszym barkiem, czyli nie dopuszczamy sytuacji, gdzie wyciśniemy nad głowę, ale te hantle są przed nami. I uważamy na to, żeby nasze łokcie nie rozjechały się z tego kąta czterystu pięciu stopni na boki. Następnie przechodzimy do pozycji leżącej. Będziemy robić wyciskanie na klatkę piersiową. Spinamy brzuch, spinamy pośladki, przesuwamy kota i pamiętamy o odcinku lędźwiowym, wchodzi przynajmniej dłoń. Mostkujemy delikatnie. To jest bardzo ważne dla zdrowia naszego kręgosłupa. Mamy nasze hantle w pobliżu rąk, teraz możemy położyć je na naszej klatce piersiowej, przy naszej klatce piersiowej. E, nadal stosujemy tę samą zasadę jak, na, jak przy wyciskaniu nad głowę, jeśli chodzi o rozstaw naszych ramion. czterdzieści pięć stopni wychylenia od naszego tułowia rąk w ten sposób będzie ustawieniem idealnym, w miarę uniwersalnym. E, staramy się, aby nasze, e, obciążenia, nasze hantle, czy cokolwiek weźmiecie innego, nie wiem, butelki wody, były w tym momencie nad naszymi łokciami, żebyśmy nie musieli się męczyć, trzymając je w ten sposób. E, I przy cały czas ściągniętych łopatkach. To jest bardzo istotne, bo te łopatki będą chciały nam wychodzić do takiego garba. Trzymamy mocno ściągnięte łopatki i w tym momencie wyciskamy ciężar nad klatkę piersiową. Staramy się w tej pozycji, żeby hantle w tym momencie znajdowały się nad naszymi barkami i nasze łopatki mocno ściągnięte. I wracamy do pozycji łokci na ziemię. Przechodzimy do ćwiczenia naszych ramion, naszych bicepsów. Znowu wszystkie elementy. Brzuch, pośladki, łopatki, rotacja zewnętrzna w ramionach. Ręce wiszą swobodnie na razie. Idea cała ruchu polega na tym, że teraz chcemy każdą rękę pojedynczo, osobno, e, przywieść, zginając rękę do naszej szczęki, e, jednocześnie wykonując delikatny ruch łokciem w przód. E, może zademonstrować i zatrzymać się tutaj. Staramy się pójść han-, e, hantlem do naszej szczęki, żeby w odpowiedni sposób ustawić naszą rękę. Łokciem wyjść delikatnie, e, z pozycji przy tułowiu w przód, ale tak, żeby ten łokieć powiedzmy patrzył w ziemię, ale nie wychodził tak mocno w przód, żeby patrzeć właśnie w ten sposób. E, maksymalnie dochodzimy do maksymalnego zgięcia ręki, a następnie w dół do maksymalnego jej wyprostowania i w tym momencie może ruszyć druga ręka. Tutaj istotne będzie to, że w miarę zmęczenia będą puszczały nam łopatki, nasze łopatki i Barki będą szły w górę, czemu musimy przeciwdziałać. I drugą rzeczą będzie to, że będą chciały nam się rozjeżdżać łokcie na boki. I my już z mocno zbudowaną górą ciała żegnamy się teraz z Wami, ale przede wszystkim pamiętajcie.
Zostawcie dla nas łapki w górę i w komentarzach dodajcie zdjęcia, filmiki, jak sami ćwiczycie i nie leżycie tylko w domu.
Do zobaczenia.